Sprzątać parasol, taki naokoło całe te, jak deszcz pójdzie, czy słońce, usiąść sobie, można posiedzieć.
No tak, to co najmniej ze trzy parasole trzeba rozstawić.
No i ludzie, żeby... Co to, pijany tutaj?
Nie, no nie.
Nie? A co?
To będzie bar mleczny.
Dyskoteka. Bar, bar mleczny.
Bar mleczny?
Tak.
No bar mleczny.
To będziesz bar mleczny miał tam.
To dobrze, to dobrze, ja nie
Zaraz.
Nie krzycz.
muszę jechać.
No.
Cicho, nie krzycz, bo zaraz ten przyjedzie.
Ja jadę do Carrefoura, dwie kurwa walizki kupuję i kurwa i pierdol się kurwa.
A jedź kurwa i za Carrefour kurwa nie. No.
Pierdolony pajacu. Masz te klucze.
Sam pierdolony pajac, od pajaca słyszę kurwa.
Masz te klucze, ja nie będę...
Spierdalaj pajacu, by- żeby nie ja to ciebie zdechły.
Jadę do kurwa. Nurska kurwo.
Bo kurwa prosiłeś cię raz za bramką.
Krzysiek się nie daje pojechać po bandzie.
Po bandzie.
A to ja będę takiego?
No nie.
Warmianin, pamię, pamiętajcie twardy orzech.
No to zgryzienie.
A gdzie ty idziesz, Wojtek?
Kurwa, zrobię z nim porządek, będziesz mi kurwa tutaj straszny.
A rób kurwa porządek.
Wszystko oddasz. Zobaczysz kurwa konfidencie jebany.
Jedź kurwa gdzie chcesz. Klucze tylko wziął od chaty. Ja mogę na ten w klatkę wpierdolić i nie będziesz miał.
Nie, proszę mi kurwa oddać wszystko. Komputer, internet, zaraz będę wszystko odłączał. Moje rzeczy zabieram.
B, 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 b. Pierdoli. Blisko.
Gdzie on poszedł?
A chuj go wie. Może fu, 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 fu. Może zdolny do tego.
A żebym nie przyjechał, to by było wszystko w porządku. Czy już kuć...
To?
Co ty, od samego rana ogień.
Od samego rana ogień, tak już? Krzysiek.
O! I, I on zaczął.
A, no to... A, no to już wiadomo o co chodzi.
Że kurwa nie dał, wiesz czego?
Czego?
Nagrywać lajta. Chuj, będzie straszyć mnie. Policją. Kurwa. Policja i wzywą policję. To policja powiedziała, panie Wojtku, to tu gospodarzem. To pan powinien słuchać, pomagać. A jak pomaga, tylko na dupie, na chuju?